Modlitwa Uwolnienie z klątwy. W święte imię Jezusa Chrystusa, przez Jego najdroższą krew, przez którą wszyscy zostaliśmy zbawieni, za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny i wszystkich świętych archaniołów, a szczególnie świętego Michała Archanioła, wszystkich świętych aniołów i wszystkich świętych. Zrywam i przerywam, zdejmuję i niweczę wszelkie następstwa rytuału magicznego i czarów obecne w żołądku, podaj imię osoby, które zostały rzucone na, podaj imię osoby, na jej plecy, na jej kręgosłup, na jej narządy rozrodcze, na jej ramiona, na jej żołądek. Zdejmuję je, zrywam i gładzę mocą imienia Jezusa Chrystusa. Amen.